Cześć, witam Was w pierwszym odcinku nowego cyklu Z rdzą nie wygrasz. Słuchajcie, z rdzą nie wygrasz. Taka jest moja opinia, tak samo jak z kretem nie da się wygrać. Możesz z nim walczyć, ale i tak go się nie pozbędziesz. Kto ma ogródek, ten wie. Słuchajcie, zaczynam z tej strony, bo film o naprawie tego elementu w Lagunie Dwójce, tego elementu, który często w tych autach rdzewieje, będzie, myślę, że już jest zresztą na kanale. Natomiast postanowiłem, kurczę, tak się otrząsnąłem, że wiem, że pytaliście często o konserwację samochodów. I ten temat właśnie konserwacji samochodów rdzy powraca i powraca, powraca. Ta seria na moim kanale Jak rdzewieje cieszy się nawet niezłą oglądalnością, wam powiem, że bardzo, bardzo dużo ludzi to ogląda. Jak na taki mały kanał oczywiście. Dlatego też postanowiłem podzielić się moimi doświadczeniami z walki rdzą. Nie chcę, żeby to było jakikolwiek poradnik, wyznacznik, to, że ja się mądruję, że tak powinno być. To są raczej moje doświadczenia będą o tym, co ja sądzę, jak sobie radzę z rdzą, z tym problemem, jak staram się walczyć. Konserwacja samochodu kiedyś była typową konserwacją. Natomiast teraz często za konserwację samochodu uważa się wręcz prace blacharskie. A dla mnie to już nie jest konserwacja samochodu. No bo czy dorobienie takiego elementu na nowego, czy to jest konserwacja samochodu? No nie, to są prace blacharskie. Czy malowanie, lakierowanie? Według mnie też nie. To są prace lakiernicze. Konserwacja samochodu, zabezpieczenia antykorozyjne ma na celu zabezpieczyć auto przed rdzewieniem, krótko mówiąc. Przy okazji takiej pracy, jak tutaj mamy, czyli dorabiania tego elementu, trzeba ściągnąć błotnik, no i kawał auta nam się ujawnia. W związku z tym można tutaj przeprowadzić konserwację. Ja będę chciał Wam pokazać nie te fantastyczne konserwacje, bo są fantastyczne filmy na YouTubie, na których profesjonalne firmy robią konserwację samochodów, czyszczą wszystko, demontują, cudawianki. Na pewno to działa, ja tego nie neguję. Tylko słuchajcie, kogo na to stać? Bo najczęściej brakuje tam komentarza, ile to kosztuje, ile tysięcy złotych to kosztuje. Często 10 tysięcy, 15 tysięcy złotych. Czy jeżeli macie auto za 10-15 tysięcy, bo przecież na takie myślę, auto to jest takie średnie auto w Polsce, bo średnie auto w Polsce to jest, ma chyba teraz 13 lat, z tego co <clears throat> słyszałem. 13, no niech będzie 15, szczerze mówiąc, według mnie to ma z 15 lat. Zależy od regionów, myślę, że na wsi to raczej 20. Myślę, że raczej na wsi, na prowincji to jest mniej więcej 20 lat, to jest średni wiek samochodu, między 15 a 20 lat. Czyli powiedzmy, że takie auto za 10-15 tysięcy złotych macie. Czy zrobicie w nim konserwację za 10 tysięcy? No jeżeli nie jesteś jakimś świrem, to chyba nie. Chcielibyście zrobić to taniej, bo jakby 1000 złotych się zmieścić, no to już by było coś. Kilkaset złotych, no to w ogóle byłoby super, słuchajcie. Więc ja wam chcę pokazać, jak zrobić to można najtaniej na obecne czasy. Teraz wszystko podrożało. Podrożały wszystkie farby mniej więcej razy dwa, podrożały wszystkie środki. Słuchajcie, <clears throat> i dzisiaj zaczniemy. Pierwszy odcinek tej serii z Rdzą nie wygrasz. Słuchajcie, Tym elementem się zajmiemy. Pokażę Wam, jak ja go zabezpieczę, żeby był na lata. Tu mamy nowy spawany element, to jest goła blacha. Znaczy, no nie taka goła, bo ona jest ocynkowana. Oczywiście tutaj, gdzie było spawane, no to ocynk, prawda, się wypalił, ale to jest na przykład ocynk. Ale trzeba to oczywiście zabezpieczyć, pomalować. Słuchajcie, co zrobię pierwsze? Pierwsze, dlatego, że tutaj była rdza i tak dalej, mimo że została to oszlifowana, oczyszczona, to o, tutaj jest też element, ten jeszcze element jest dobry, to jest dobry element, ale był pokryty rdzą, ile szło, to go oczyściłem włosami <clears throat> wiadomo kogo, oszczotkowanie i tak dalej. Także ten element mamy teraz już też odtłuszczony. Słuchajcie, ja używam na początek, tutaj w ten cały rejon dam grunt z żywic epoksydowych w tym całym elemencie. Dlaczego? Dlatego, że tutaj po prostu mówię, to był element, który był już korodował. Jeżeli ktoś ma Lagunę dwójkę, to myślę, że zna temat. Jeżeli nie znacie, to są to typowe. Jest to chyba jedyny element, który w Lagunie dwójce właśnie koroduje. No i tutaj była właśnie rdza. Słuchajcie, tutaj go wszędzie nałożymy. Na to nowe nie będę go nakładał, bo nie trzeba, ale już myślę, że to grunt to nie zaszkodzi. Ale tu wszędzie, gdzie po prostu mamy jakieś... Teraz sobie tutaj przejdziemy. No teraz, dotąd było mniej więcej tutaj problem korozji. O. Słuchajcie, ja się nie bawię w żadne spreje. To jest moja pierwsza uwaga. Słuchajcie, nie bawcie się w żadne spreje. Kupę pieniędzy na to wydacie. Spray jest po prostu drożej. Przeliczcie sobie na przykład puszkę półlitrowa farby. A ile ma spray? Spray to jest powiedzmy 400 ml. Tylko wiecie, tam 400 ml łącznie z rozcieńczalnikiem, którego jest najwięcej, no bo inaczej by to zaschło. Po prostu. Ok, myślę, że tutaj już wystarczy. A ile sobie, zobaczcie, ile kosztuje pół litra na przykład farby, gruntu, no czegokolwiek. Tak po prostu wychodzi taniej. I mało tego, ja uważam, że tak nałożycie lepiej, dlatego że zaraz zresztą będziemy nakładać podkład. Nakładając pędzlem po prostu nałożycie grubiej. W przypadku tego gruntu epoksydowego nie ma może takiego znaczenia, ale w przypadku już podkładu, farby ma według mnie znaczenie. Im grubiej, im więcej, tym lepiej. No dobrze, słuchajcie. Grunt nam wysechł, teraz trzeba to pomalować podkładem. I tutaj znowu być może Was zaskoczę. W takich miejscach jak to, ja nie zajmuję się naprawami blacharskimi, nie jestem blacharzem, lakiernikiem takich rzeczy, ale mówimy o naprawach konstrukcyjnych, czyli mówimy też o trochę o związanych rzeczach z konserwacją podwozia. <clears throat> Słuchajcie, najlepiej z pędzla. Czym to malować? Słuchajcie, farba podkładowa antykorozyjna. Jeżeli, ja mówię o tanich rozwiązaniach, można dawać cuda, epoksydy, wszystko tego. Słuchajcie, jeżeli możecie sobie w sprayu psikać, nie ma problemu. Słuchajcie, tylko że to jest pierwsze tak, cienka warstwa, po drugie, to dużo kosztuje. Taki spray po prostu dużo kosztuje, słuchajcie. 0,9 puszka podkładu kosztuje no 40 zł, tak, kiedyś kosztowała 20, powiedzmy kosztuje 40 zł. Słuchajcie, pomyślcie, ile macie w takim sprayu, a ile macie z takiej po prostu puszki. Druga sprawa, że to po prostu pomalujecie Grubo. A tu chodzi, żeby to było grubo. Zwłaszcza o takie miejsce tutaj, ja tak potem to jeszcze dodatkowo będę zabezpieczał w inny sposób, to pokażę Wam później. Chodzi, żeby to było grubo. Słuchajcie, chodzi, żeby to było grubo, bo im grubiej, tym powiem Wam, że po prostu będzie dłużej trzymać. O takie bardzo narażone rzeczy jak tutaj te wycięcia na mocowanie, na przewody, pomerdać, wszędzie starać się dojść. Słuchajcie, dojść do takiego momentu, że aż zalejecie to niemalże. Ja już mam taką końcówkę tej puszki farby, chcę ją tutaj właśnie wykorzystać. Wszędzie. Tak pokazuję Wam oczywiście jak najwięcej. Słuchajcie. I nie, tutaj to nie jest ten element wizualny. Tu się nie ma co paplać w jakieś spreje, cuda, wianki i inne pierdoły. Tu po prostu trzeba zamalować tego wszystkiego jak najwięcej. To w ogóle nie ma też znaczenia przecież żadnego wizualnego. O, od dołu też damy. Tutaj. Tu jest nasz najgorszy element, tak? No i całość to po prostu malujemy ile się da, jak najgrubiej. Okej, to pewnie zapytacie, no dobra, a czy w ogóle nie stosuję jakiejś farby sprayu, czy nigdy to nie ma sensu? Oczywiście, że stosuję, słuchajcie, jeżeli mówimy o konserwacji, nie mówię o naprawach lakierniczych. Stosuję go w dwóch przypadkach. Słuchajcie, pierwszy przypadek to jest taki, że na przykład coś już pomalowałem też na przykład pędzlem, ale nie jestem pewny, czy wszędzie dotarłem. O co mi chodzi? Słuchajcie, gdy malujecie pędzlem, zostaje takie charakterystyczne ślady i czasami no, wymaga to oczywiście drugiego, trzeciego malowania, ale wiadomo, na to też często nie ma czasu, bo słuchajcie, po każdym tak naprawdę podkładzie nałożonym 24 godziny powinien wysnąć podkład, żeby to było grubie. Oczywiście nie po każdej warstwie, bo każda warstwa może być krócej, godziny, dwie, zależy to od temperatury. Ale <clears throat> właśnie dla pewności, jeżeli czasami coś może być tak, że pędzlem jest niedomalowane, to wtedy właśnie stosuję spraya. Na zasadzie, aby było, ale może coś przykryje. Spray tworzy bardzo cienką warstwę, ale jednak pełną. I właśnie takie miejsca, na przykład jak tutaj. Słuchajcie, tutaj nie zajrzycie sobie dokładnie z tyłu. Nawet jeżeli to podmalujecie z pędzla grubo, to może być tak, że po prostu nie będziecie wszystkiego widzieli. I wtedy sobie dobrze jest po prostu psiknąć. Drugi przypadek jest wtedy, kiedy są miejsca, w których po prostu nie da się dojść pędzelkiem. Jak na przykład, o tutaj Wam pokażę takie miejsce. Postaram się wam pokazać, znaczy się. Zobaczcie, tu macie, tam gdzie jest ten osuszacz, tutaj mamy wlew i tu mamy ten element za nim. No słuchajcie, no tam pędzla nie włożymy, no nie pomalujemy, nie da opcji. Z tej drugiej strony samochodu to jest trochę lepiej tutaj. Więc można sobie tutaj, jeżeli się udałoby, wpsiknąć tam na przykład farbę, tak, tego typu miejsca, o to mi chodzi. Że czasem po prostu, kiedy pędzlem nie dojdziemy, są takie różne nieraz zakamarki, Po prostu, które są ciężko dostępne i wtedy można, jasne, nie zaszkodzi. Im więcej, tym lepiej. Ja mówię, im więcej, tym lepiej, słuchajcie. Ja tu się nie przejmuję jakimiś właściwościami estetycznymi, bo można, nie mówię, że nie. To i tak będzie wszystko zasłonięte, zresztą to i tak będzie jeszcze pomalowane. Słuchajcie, dlatego są takie miejsca, to jak najbardziej używam tego, zawsze mieć dobrze to w pogotowiu. Teraz czekamy, aż podkład wyschnie i na to nałożymy jeszcze jedną warstwę finalną. No i dobra, podkład nam wysechł i teraz czym to zabezpieczyć? Oczywiście ja Wam podaję to na przykładzie tego elementu, bo akurat ten robię. Ale to według mnie tyczy się tak samo, jeśli coś robili na przykład przy progu, czy jakimś innym elemencie podłogi. Jak już wysechł nam ten podkład, to słuchajcie, na to trzeba nałożyć jakąś warstwę wierzchnią farby i co ja Wam polecam? Słuchajcie, nie będę robił reklamy, więc zakryję producenta. Chlorokauczuk. Słuchajcie, to się naprawdę świetnie sprawdza. Jeżeli chodzi o te farby okrętowe, które są popularne, ja kiedyś miałem okazję to testować, ale to już było dawno, przyznaję, więc nie wiem, może teraz coś się zmieniło. I no, nie działało to. <laughs> Znaczy chyba po prostu albo dlatego te statki właśnie rdzewieją, że te farby są słabe, <laughs> tylko po prostu albo te farby to nie są do końca okrętowe. Słuchajcie, ale chlorokauczuk ma swoje zalety. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze szybko schnie, w porównaniu do zwykłej olejnej, jest droższy, ale szybko schnie. W puszce za to nie zasycha tak szybko, więc jak sobie kupicie taką litrową puszkę, też już lata litrowych nie robię, ale 0,9, 0,8, to Wam naprawdę na dużo starczy. I jest to naprawdę bardzo, bardzo wydajne, bo chyba za 40 zł to macie, no nawet jak już teraz będzie 0,8 litra, no to kurczę, to tyle tym pomalujecie. I możecie tego naprawdę grubo z pędzla nałożyć. Ja właśnie nakładam to z pędzla grubo, żeby zalać. Na przykład zacznę tutaj, wam pokażę. Tutaj ten element, wiadomo, jakieś styki, zwłaszcza blach czy coś takiego. Zalać to i tak dalej. Oczywiście ja tu wszystko pomaluję, żeby było ten czarny kolor uniwersalny. Tego i tak co prawda nie widać, no ale wiadomo, kurde, profesjonalna robota, słuchajcie. Naprawdę grubo tego nałożycie. I chlorokauczuk, powiem Wam, że naprawdę też ma świetne różne właściwości, takie naprawdę, on dobrze chroni przed rdzą, ale on też ma dobre właściwości takie mechaniczne. Więc jeżeli na przykład malujecie gdzieś elementy od dołu, podłogi, nadkoli, właśnie podłogi, podłużnic, coś takiego, tam gdzie może na przykład uderzać po prostu też, no to wiadomo, że okej, na to nałożycie jakąś warstwę bitumiczną, ochronną, ale też no, może na przykład czasem ta warstwa, prawda, dojść do tej warstwy malarskiej, że tak powiem. No i wtedy właśnie ten chlorkauczuk też jest świetnie odporny, właśnie bardziej niż inne farby na takie uszkodzenia mechaniczne. I słuchajcie, teraz jesteśmy z tej strony, bo po prostu tutaj tam mi schnie, tu już mam wyschnięte. I teraz jeszcze uwaga jedna. Jakieś takie, gdy mamy właśnie jakieś takie połączenia blach, Nie wszystkie, bo na przykład te łączenie blach jest, ono jest fałdowane po to, żeby było wzmocnione, ale też po to, żeby oczywiście wilgoć spływała. Więc na przykład tego nie zatkamy. Możemy to podmalować, wmalować, tak jak mówiłem, wpuścić wosk. No okej, tylko też mówię, nie za dużo, żeby tego nie zatkać. Ale tutaj, tu mamy, bo tu odpływy są, takie elementy jak tu, czy spawy, jak coś robicie, albo na przykład są, no widziałem nawet w nowych samochodach spawy, które są niezabezpieczone, no bo po co? Znaczy są polakierowane, ale nie są bez masy. To słuchajcie, masa uszczelniająca, napędza. Taka jest po prostu najtańsza. To jest masa, która uszczelnia spawy, właśnie takie różne inne elementy i ona też można ją lakierować. Można ją pomalować, można ją zostawić tak, w zależności od potrzeby, jak chcecie. I słuchajcie, na koniec konserwacja zabezpieczenia antykorozyjne. Ja na razie będę robił tylko tutaj tego elementu. Czy po prostu tutaj, no muszę sobie to wymyć, więc na razie tego nie będę robił, dopiero jak zjadę. Koncentrujemy się na tych <clears throat> rzeczach. Słuchajcie, co jest najważniejsze? Oczywiście takie miejsca, o, tu, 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 warto zapsikać tak zwanym barankiem. Natomiast często niedocenianym elementem antykorozji jest zabezpieczenie antykorozyjne profili wewnętrznych. Dlatego, że często jest tak, że tak naprawdę ta rdza robi się tutaj w środku i wychodzi nam na zewnątrz. Tutaj widzimy, że fabrycznie to było zabezpieczone. Profile są fabrycznie zabezpieczone, te podłużnice są. Widać są ślady wosku, który wypłynął. Renówka posiada otwory, przez które można zabezpieczyć auto. Ja sobie takie dwa tutaj otwory zdemontowałem. O, może jeszcze tak bardziej tutaj zrobimy. Tu i tu sobie wyjąłem, przez to sobie puszczę. Na dole w progach też są. I teraz słuchajcie, czym zabezpieczać? Oczywiście teraz wiem, że pojawi się pewnie wielu hejterów, którzy powiedzą, co ty pokazujesz, to badziew i tak dalej. Słuchajcie, tak, ja wiem, że są różne środki i różne środki, które kosztują różne pieniędzy. I wiem, że są modne kobry, bardzo modna jest ostatnio kobra, tylko wejdźcie sobie, zobaczcie, wiadomo gdzie, no ale i zobaczcie, ile to kosztuje. Jak sobie to sumujecie przez wydatek na samochód, to naprawdę robi się kwota. Słuchajcie, między 40 zł a 100 zł na puszce to jest różnica, bo na takie auto typu Laguna to myślę, że na sam dół podwozia to jest mniej więcej 5-6 puszek. Trzeba by takie zużyć. Także sobie to policzcie, tak? Słuchajcie, natomiast ja Wam chcę pokazać, bo wiem, że nie każdy ma kompresor, nie każdy jest w stanie to robić powiedzmy, no tak jak się powinno robić. Słuchajcie, jeżeli macie kompresor, to też będę mówił, ale to w przyszłych filmach pokażę, dlatego, że to jest zupełnie inna, lepsza metoda. Natomiast jeżeli nie macie kompresora, współcześnie można kupić różne środki do ochrony w sprayu. No oczywiście to nie jest, zaznaczam, to nie jest to samo. Nie zrobicie tym takiej konserwacji, nie wiem, uważam, ile byście musieli tego wywalić, Żeby po prostu zrobić taką samą konserwację, jak konserwację robioną z pistoletu, barankiem z pojemnika, z kompresora. Natomiast zrobicie lepiej, jak zrobicie tym, niż nie zrobicie nic. Słuchajcie, najlepiej właśnie ośrodek, nie chcę, żeby to była reklama, po prostu używam tych środków, bo po prostu co polska firma, cena jest dobra. Mówię, lepiej to, jak nic. Także ty możecie sobie zrobić, sami kupić. Oczywiście nie opłaca się tym konserwować całego podwozia, ale takie elementy, ja powiem wam też to kupuję, bo tak, tu nie musimy super zabezpieczyć antykorozyjnie. Tu mamy nadkole, błotnik. Tutaj się nic nie dzieje, nic mechanicznie nie uderza. Bardziej wilgoć. Jeżeli chodzi o tą półkę, ja uważam, że to jest wilgoć, która z błotnika spływa, ale to jest moja teoria. Chodzi, żeby zabezpieczyć, żeby coś zrobić. Drugą rzeczą jest wosk do konserwacji w środku. To też mówię, nie chcę, żeby to była jakaś reklama. Teraz troszkę inne są te puszki, one trochę inaczej wyglądają, to jest nieważne. Słuchajcie, i to generalnie jest ten sam fluidol po prostu, który możecie kupić na pistolet. Ja sam go bardzo często używam, gdyż jest po prostu poręczniejszy, dlatego że czyszczenie pistoletu po fluidolu jest po prostu masakryczne. I to jest to samo, natomiast rzeczywiście może to wychodzi drożej, to jest prawda, jakbyś miał całe auto tym zrobić, ale takie elementy jak teraz tutaj chcemy sobie powielić, jak najbardziej i uważam, że tym się zrobi dobrze. Uważam, że tym się zrobi dobrze. Nie kosztuje to dużo, słuchajcie, a bardzo dużo to daje. To jest bardzo ważne. Konserwacja profili zamkniętych. Słuchajcie, to jest bardzo ważna sprawa. Słuchajcie, jak tym robicie, musicie uważać, jak tym robicie, dlatego że możecie sobie zapsikać wszystko w koło. Oczywiście my tutaj nie ma znaczenia, bo tu mamy elementy, które nie są na wierzchu, ale żeby sobie nic nie pobrudzić. Słuchajcie, zawsze sobie dobrze jest coś zabezpieczyć, osłonić, chociaż albo ja najczęściej po prostu biorę karton. Wcześniej bardzo dobrze trzeba to wymieszać. I psikuję to po prostu w tym przypadku o, nie można w jednym miejscu długo. Zabezpieczam ten rant przede wszystkim. Chodzi, chcę to wpsiknąć, żeby ten rant się... Tu zapsikamy. Tutaj myślę, żeby tu nie było żadnego problemu korozji, to nie ma potrzeby. Tutaj widziałem, że jest taki rant, więc go zapsikamy i tak samo rant z tej strony. Po prostu tutaj damy tu. Ja tak będę kiedyś to robił, ale mówię, delikatnie. Tutaj już jest dobrze.
Powiem Wam, że wolę właśnie wykończyć czymś takim niż na przykład sprayem, farbą, dlatego uważam, że to nakłada, to jest tak jak, tak naprawdę z tego to wychodzi taka powłoka grubej farby. Wy nie zrobicie tym takiego typowego baranka, bo to wam, jak zalacie za grubo, to wam po prostu to spłynie. Ale robić taka gruba powłoka farby, która świetnie zabezpiecza właśnie takie elementy przed wpływem wilgoci. Najpierw robimy właśnie tym, a potem robimy fluidol. Ja będę mówił fluidol oczywiście w cudzysłowie, wosk jak chcecie, do wypełnienia wnętrza. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli byście zrobili odwrotnie i ten fluidol wam wypłynie z otworów, to na fluidol nic już nie nałożycie. Obojętnie czy z tego, czy nie z tego, po prostu spłynie, nie przyklei się tak. Nie będzie tego chwytu. Dlatego lepiej jest robić w tej kolejności. Ok, słuchajcie, wcześniej tak samo bardzo mocno potrząsamy. Mamy zazwyczaj, dostajecie dwa spryskiwacze, końcówki, jak to nazwać? Słuchajcie, taki krótki i taki długi wężyk dostajecie. Proszę. Ten wężyk właśnie służy do konserwacji profili w środku. Czasami ten krótki też się stosuje, kiedy na przykład chcemy wosk dać na zewnątrz, bo on ma to do siebie, że on wyciąga jakby tą wilgoć. I są miejsca na przykład, które w środku konserwujemy w ten sposób. Gdybyście na przykład, tak się robi na przykład konserwację drzwi właściwie. Powinno się ściągnąć tapicerkę, mechanizmy i zakonserwować od środka drzwi, płat drzwi. Może Wam pokażę. Właśnie byśmy chcieli zakonserwować płat drzwi. Na przykład mamy tutaj tylne drzwi i chcielibyśmy zakonserwować płat drzwi. Ściągamy tapicerkę i wtedy woskiem lejemy od środka właśnie w ten sposób. Może to w różnych innych miejscach, czasami to na przykład właśnie w takim miejscu, jak tutaj daję, bo tutaj właśnie psikanie barankiem według mnie nie ma sensu, ale wosk tak, bo będzie stąd wypierał wilgoć, czy właśnie po takim, bo ten rozpryskiwacz on Wam daje dookoła, więc jak tutaj go dajecie, to wam wszędzie zachlapie Was. Więc dajemy go tylko powiedzmy do tego momentu, a dalej już damy po prostu na wierzch, tak jakbyśmy farbą malowali. Wiem, że to może brzmieć dla niektórych dziwnie konserwacja drzwi od środka, słuchajcie, a ile znacie samochodów, w których na przykład ranty drzwi, ranty dołu drzwi zardzewiały? Na moim kanale z serii Jak rdzewieje bardzo często takie pokazuję. Ostatnio była taka Corsa, była Mazda. Niektóre auta, Ople tak, Ople jak najbardziej miały z tym problem. I to działa. I nikt mi nie powie, że to nie działa, słuchajcie. Ja Wam kiedyś pokażę auto, Ale za dłuższy czas, które było zakonserwowane bardzo dawno temu. I było go zakonserwowane właśnie takimi metodami, starymi metodami, metodami, jak to się mówi, z PRL-u, niektórzy nie wiedzą nawet, co to jest już pewnie PRL, czyli Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. I to działa. Ja wam pokażę auto kiedyś, które było w ten sposób zakonserwowane i zobaczycie, jak ono wygląda, mimo że ma kilkadziesiąt lat. Dobra, słuchajcie, jak tego używać? Dobra, koniec ględzenia. Wiem, że za dużo gadam i nikt tego w ogóle nie będzie słuchał. Każdy przewinie ewentualnie do tego momentu. Kiedy sobie to założycie i naciśniecie, tu wam nastąpi rozbrysk dookoła. Są fajne otwory, przez które możemy wprowadzić, chociaż mamy tutaj też otwór w ten sposób, przez który też możemy wprowadzić. O, widzicie? Spójrzcie uwagę na te otwory. Naciskamy i jednocześnie ciągniemy. Jak wylatuje, to znaczy, że jest akurat. Właśnie powinno wylecieć. Tu mamy takie otwory, przez które to wyleciało. Te otwory są właśnie po to, żeby raz, że wzmacniają, a dwa, że też umożliwiają odpływ. Teraz sobie jeszcze trochę dalej nałożymy. O. Tutaj już mamy zakonserwowane. Troszeczkę jeszcze tutaj mam wrażenie, że... Okej. Tu już mi spłynęło. Dobra. Jest. Nie będziemy widzieli, jak wypływa oczywiście. Teraz postaram się wprowadzić to jeszcze tutaj. Chyba z tej strony będzie łatwiej zejść na dół. Do końca. Ok. Tutaj nie. Tutaj od dołu później są otwory w progach, przez które można wprowadzić i zakonserwować by ten próg, także to będę robił w innym czasie. Tej zaślepki, jeżeli mówimy o lagunie, radzę Wam nie ruszać, bo możecie tego po prostu nie założyć drugi raz. Słuchajcie, i tak jak widzicie, zakonserwowałem to. Ja mówię, na razie robię tylko ten element, nic innego nie robię. Tu wam podaję przykład. Natomiast założę sobie teraz tą końcówkę. I tak jak wspomniałem Wam, tutaj nałożę wosk. On występuje w takim bursztynowym jakby odmianie, albo teraz też już są białe, bardziej może estetyczne, tam gdzie bardziej może być coś widać. Tutaj nalejemy pod ten element. Tu damy, bo tutaj musi ja to wcześniej oczywiście umyłem wszystko i wyczyściłem. Tutaj się zbiera woda. Więc tutaj sobie, bo tu mamy koniec błotnika i tutaj w tym wchodzi, tu może się zbierać woda. Ona oczywiście spłynie, jak widzimy, to jest bardzo mocne, więc tutaj nie ma co przesadzać. Ale na przykład ten element tutaj, zobaczcie, tutaj jest to niefajne i tam ten rand, a wywalę tam, niech ma, a co tam. Dobrze, słuchajcie, tak to wygląda. W ten sposób robimy. Ja jeszcze sobie to wszystko zrewiduję i zobaczę. Tak, na początek chciałem Wam pokazać nudny film, którego pewnie nikt nie obejrzy, o tym, jak samemu zrobić konserwację i nie wydać na to 10 tysięcy złotych. Na razie i zapraszam do następnych filmów w tej serii i na inne filmy, które są na kanale. Cześć!